Cześć moi drodzy, witam w kolejnym odcinku z gry Eragon. Dzisiaj, moi drodzy, wykonamy misję o nazwie Atak Urgali, więc zaczynajmy.
Atak Urgali. Tak zatem Eragon i Saphira dotarli w końcu do Wardenów, którzy zdołali przywrócić zdrowie Arii.
No świetnie, Aria żyje i trzyma się naprawdę cało.
Ale Urgale podążały tuż za nimi, zdecydowany raz na zawsze rozprawić się z rebeliantami.
Nasz plan się nie powiódł. Łucznikom nie udało się podpalić olejowych pułapek.
Już nadchodzimy!
Dobrze, zobaczcie, że nasz Eragon i nasza Saphira ma teraz zbroję, więc jesteśmy, coś mi się zdaje, troszeczkę lepsi. Dobrze, broń sześciu wież, które strzegą dostępu do Wardenów, niech pola naftowe płoną, by odeprzeć inwazję Urgali. Status wieży wyświetlany jest na minimapie poniżej, by wygrać bitwę, zniszcz wszystkich wrogów i ich machiny wojenne. Dobra, pięknie, świetnie. Czyli mamy podpalać pola naftowe.
Może mój ogień zapali te pola nafty.
O, zobaczcie, tutaj na przykład podpaliłem.
Udało ci się, Safiro. To ich na pewien czas utrzyma z dala od wież. A teraz pozostali!
Dobra. Więc lecimy dalej.
Risinger!
Czyli trzeba podpalać te takie czarne pola naftowe, takie czarne pola, co są na ziemi. Dobra, widzę kolejny.
Safiro, spal to! Tak!
Wydaje, że podpaliłem.
Wszystkie za jednym razem! Uwaga na te głazy!
Jest kolejne pole. Aj, trochę późno, przyznam.
Poczuj mój ogień.
Kolejne poletko.
Wieże są oblegane!
Świetnie.
Risinger!
Tutaj widzę kolejnych, że idą. Teraz, moi drodzy, może polecimy tutaj sobie w prawo.
I tutaj na lewo, albo nie, na prawo chyba nam kieruje.
Zniszcz.
Podpalmy pole naftowe. Kolejne.
Jakie to uczucie?
Tak to już jest, jak się stąd
Smocze jajo widzę. Jest, mam je.
Riesinger!
Zobaczcie, że po lewej stronie na górze, no urgale troszeczkę, i tym urgalom już troszeczkę życia zanika, więc fajnie.
Tak, wszyscy zginęli w płomieniach.
Pięknie. Oj, tutaj nieźle tą wieżę otukują. Zobaczcie, że teraz urgale szykują jakieś wyrzutnie czegoś. Lepiej to chyba ogonem sprzątnąć, mi się zdaje. Oj, oj, można się teraz pogubić. Podpalmy pole naftowe. Dobra.
Magia pozwoli ci ognisko kuje.
Okej, jakoś poszło.
Bądź ostrożniejszy, Eragonie.
Pole naftowe. Ale tu jest naprawdę kombinowania bardzo, bardzo dużo. Oj, oj. Jak to gołębia. Podpalmy pole naftowe.
Safiro, spal to!
Musimy spalić Urgali.
Znowu coś szykują urgale, z tego co widzę.
Wciąż nadchodzą Urgale.
Dobra.
Wieże mają kłopoty.
Tak, i też my mamy kłopoty, moi drodzy. Musimy zjeść tego gołębia. Bo nasza Saphira już ma naprawdę bardzo, bardzo mało życia. Wow!
Aj, chyba mi się nie udało tam tych spalić. Dobra, widzę kolejnego gołębia. Może mi się uda go dorwać. Nie, ach, nie udało. Tutaj spalmy wszystko, wszystko, wszystko. Dobra, pięknie. Okej, gołąb zjedzony.
Musimy chronić tę wieżę.
No, z tymi wieżami jest różnie.
Musimy dalej walczyć.
Dobra, gołąb zjedzony. Ale tych urgali tu jest masakrycznie dużo. Chyba się coś udało tutaj ich rozwalić. Pozostałe 4 wieże jeszcze. Ach, niestety A nie, udało nam się. Już myślałem, że nam się misja nie udała. Świetnie. No, taki króciutki odcineczek, moi drodzy. Wskazówka do gry. Pamiętaj, by wypatrywać symboli wskazujących miejsca wykorzystania safiry lub magii. Przytrzymaj spację, aby wycelować, a następnie naciśnij J, aby je aktywować. No okej, to wiemy raczej. I teraz, moi drodzy, jutro pokażę wam misję o nazwie Obrona Wardenów, więc w końcu będziemy u Wardenów i będziemy ich obraniać.
Obrona Wardenów.
Ale to już jutro, moi drodzy, trzymajcie się, cześć!